Zbliża się jedno z najbardziej wyjątkowych wydarzeń w kalendarzu harcerskim, bez którego trudno wyobrazić sobie okres przedświąteczny. A mowa oczywiście o zlocie Betlejemskiego Światła Pokoju. Co roku w grudniu harcerze przy okazji tej y, okazji z całego świata zapalają płomień w grocie Narodzenia Pańskiego i później przekazują w ramach sztafety y, całemu światu. W studiu jest z nami dzisiaj harcmistrzyni Emilia Płoszczuk, członkini sztabu zlotu Betlejemskiego Światła Pokoju, która opowie nam trochę o nim więcej. Czuwaj.
Czuwaj, witam serdecznie.
Tradycja, tradycja, ale przecież każda edycja zlotu niesie ze sobą inne hasło. Czymś się wyróżnia? Programem, hasłem. W tym roku hasło przewodnie brzmi: pielęgnuj dobro w sobie. Co to ono dla ciebie oznacza i jakie, jak łączy się z ideą, którą niesie Betlejemskie Światło Pokoju?
Więc tak, tak jak wspomniałeś, hasło tegorocznego zlotu to jest pielęgnuj dobro w sobie. Ono nawiązuje do idei tego, że każdy z nas ma w sobie ogród. A jak wiemy, o ogród trzeba dbać. Trzeba go pielęgnować, trzeba go podlewać, nawozić, ale również wyrywać chwasty, czyli takie rzeczy negatywne, emocje, a może i czasem słowa, które ranią innych. Jednak wiemy o tym, że pielęgnowanie takiego ogrodu to jest ciężka praca. Więc rozwój poprzez, um, rozwój poprzez, um, aż się zawiesiłam, przepraszam. <laughs> Rozwój jest ważny w aspekcie duchowym, naszych relacji um, i przede wszystkim to, że tak naprawdę, kiedy taki ogród swój własny wypielęgnujemy, będziemy mogli poszerzać go i iść naprzód. I dzielić się razem z innymi czymś lepszym i zmieniać ten świat troszkę lepszym niż go zastaliśmy.
Mhm. Gdzie w tym roku odbędzie się Betlejemski Zlot? Czy to jest dalej Zakopane? I oczywiście jaka data?
Tak, dokładnie. Zlot odbędzie się w Zakopanem, jak co roku. To już taka nasza tradycja. Zlot odbędzie się w terminie piątego siódmego grudnia.
Czyli będzie na Mikołajki.
Dokładnie tak, więc też będzie trochę nawiązywać tematyką świąteczną z racji na datę.
Mhm. Mhm. Kto może wziąć udział w zlocie? Czy mogą pojechać tylko instruktorzy i reprezentacje, czy również całe drużyny harcerskie? Mam na myśli różne też piony metodyczne.
Tak, dokładnie. W zlocie mogą uczestniczyć instruktorzy, mogą uczestniczyć zuchy, harcerze, harcerze starsi, jak i wędrownicy.
Z tym, że muszą utworzyć swój patrol i wtedy mogą zgłosić się na zlot.
Mhm. Mhm, zdradziłaś trochę o programie, ale program i cały betlejemski zlot to również imprezy towarzyszące. Wydarzenia, koncerty, warsztaty, wspólne spotkania. Co w tym roku przygotowaliście do uczestników?
W tym roku um, przygotowaliśmy dla uczestników pełno atrakcji. E, Zaczniemy od wspólnego spotkania się w piątek. Będzie to spotkanie, które umożliwi troszkę zwolnienie, um, chwilę zadumy. Będziemy mogli zastanowić się nad tym, co dla nas oznacza pielęgnowanie dobra w sobie. W sobotę odbędzie się gra. Gra, która będzie możliwością troszkę takiej rywalizacji ze sobą z wybranych trzech różnych metodyk. Później spotkamy się wszyscy na miasteczku zlotowym, na którym stanie wielka, ogromna choinka. Sobotę zakończymy wspólnym koncertem.
Mhm. Zlot to jest kulminacja całego tego procesu, całej tej sztafety betlejemskiego światła pokoju, tej ogromnej sztafety dobra i pokoju. Jak wygląda ten etap? Dokąd harcerze z Z H P będą przekazywali to światło do innych krajów, regionów? Jak to wygląda?
Tak, jak najbardziej. Wiemy, że my otrzymujemy światło w Zakopanem, natomiast tak jak co roku światło będzie podążać dalej, żeby trafiło i również do innych państw, jak i do wszystkich mieszkańców. My przekazujemy na pewno światło do Litwy, do Szwecji, ale również do instytucji, czy również do um, naszego Pałacu Prezydenckiego.
Mhm. Dlaczego twoim zdaniem warto włączyć się w tę akcję i przekazać światło dalej? Czy mówimy tutaj o szkole, grupie znajomych, czy lokalnej społeczności?
Przede wszystkim moim zdaniem warto włączyć się w akcję przekazywania betlejemskiego światła pokoju jako taką naszą tradycję. Te światło niesie nie tylko jakby w sobie ogień, ale niesie ze sobą wiarę.
Emilko, bardzo ci dziękujemy za przybliżenie tematyki betlejemskiego światła pokoju, przede wszystkim zlotu. Dzięki.
Dziękuję również.
A wy, drodzy widzowie, zostańcie z nami na dalszą część tego odcinka. Wiele ciekawych rozmów przed nami.